Hello, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapek na moim kanale. Możecie się zdziwić, dlaczego tych zdrapek jeszcze nie ma u mnie na biurku. Ano dlatego, że wszystkie znajdują się w tej oto kopercie, ponieważ z zadrapanymi zrobiliśmy sobie wymianę zdrapkową i niedługo tą kopertkę otworzę na wizji i wspólnie zobaczymy, jakie zdrapeczki dla mnie przygotowali. Drap- jedynie wiem tyle, że draping będzie kosztować pięćdziesiąt siedem złotych i będą to zdrapeczki od złotówki do dziesięciu złotych z pominięciem krzyżówek i superlinii, ponieważ to się strasznie, strasznie długo drapie. W ogóle ta przesyłka jest taka wielka, że mi się nie mieści w kadrze. Pozwoliłam sobie mm, zataić nasze dane osobowe, ponieważ e, wiadomo, paparazzo mogliby się nam wbić na chatę. Znaczy w sumie to... Znaczy ja to jak ja, ale zadrapani ostatnio naprawdę nadrobili suby i można naprawdę powiedzieć, że oni są e, gwiazdami. No dobrze, to otwieramy przesyłkę. E, co ciekawe, uzgodniliśmy, że e, nasze zdrapeczki będą tajemnicą do końca, ponieważ większość kanałów zdrapkowych, jak się wymieniało między sobą zdrapkami, to wybierali te same zdrapki, a my uznaliśmy, że to będzie kompletna, kompletna tajemnica, więc tak nie patrząc i dupą do góry wyciągam zdrapeczki. Klaudia z Zadrapanych wspominała jeszcze o jakimś liście zawartym w przesyłce. Muszę wybadać rękami, czy nic nie ma. Chyba już nic nie ma, kopertka jest pusta. A jeszcze wraz ze zdrapkami otrzymałam takie oto pudełeczko. Sprawdźmy, co jest w środku. W środku mam dwa drapaki aż, bo właśnie wymieniliśmy się nie dość, że z drapkami, to jeszcze drapakami. Ja wysłałam swój drapak i nie, nawet trzy drapaki, o Boże. Ale właśnie marzyłam o takim drapaku w kształcie... Mm, Jezus, jak to się nazywa? No w kształcie tego żetonu do, do ruletki, do kasyna. A tutaj jeszcze w tym puzdereczku mam króciutki liścik od zadrapanych i prezentuje on się tak. I przeczytam, kochana, krótko i na temat samych grubych hajsów, Klaudia i Adaś z Zadrapanych. P S. Jakbyś się w końcu wzięła za książki, których masz pełno, to masz na zakład... to niech ta zakładka od nas, o nas przypomina.
Mm, okej, okej, okej. Tak to się prezentuje. Jeżeli będziecie chcieli, to możecie sobie przeczytać. Naprawdę świetnie, <laughs> ponieważ nie przygotowałam się, nie spodziewałam się, że dostanę aż tyle prezentów. No, ponieważ przyznam się szczerze, ja byłam mniej szczodra, <laughs> jeżeli chodzi o, o dary. Więc mam taką właśnie zakładkę, ale ona jest po prostu świetna, ponieważ uwielbiam takie motywy dosyć mroczne, jak smoki i tak dalej, więc ta zakładka jest naprawdę cozy. Dzięki, kochani. Właśnie z zadrapanymi mam kontakt praktycznie codziennie, z Klaudią wymieniam stos wiadomości w ciągu dnia. Oczywiście nie widzieliśmy się na żywo, ponieważ mieszkamy od siebie bardzo, bardzo daleko, no ale ten kontakt chociaż facebookowy jest. No i świetnie, mam dwa drapaczki. Nie wiem, który mam wybrać. Może zobaczymy, którym lepiej będzie się drapać. Więc tak, mam nadzieję, że w tych zdrapeczkach będzie coś ciekawego. Zupełnie nie zerkam na, na zdrapki, ma być to tajemnica, jedynie wiem, że pięćdziesiąt siedem złotych. No i oczywiście, kochani zadrapani, życzę Wam również, żeby moje zdrapeczki przyniosły Wam wiele, wiele wspaniałych wygranych. No dobrze. Cztery minuty później możemy brać się za drapanie, a pierwszą zdrapeczką od zadrapanych jest czarny kotek. Nie testowałam w ogóle właśnie tych drapaków, ponieważ otworzyłam to przy Was na wizji. Mam nadzieję, że będzie mi się tym w miarę dobrze drapać. No i nie, jest ok. dwieście złotych, dziesięć złotych, dziesięć złotych po raz drugi, trzynaście złotych, trzynaście tysięcy, no i co, dyszka wpadnie. No niestety pierwsza zdrapeczka jest puściutka, ale naprawdę bardzo, bardzo miło. Ze strony zadrapanych życzę Wam również wspaniałych nagród i naprawdę e, powiadam Wam, że to są zadrapani, to są naprawdę super cudowni ludzie. E, teraz wylosował mi się deszcz pieniędzy. Musimy znaleźć parasol, mamy prezent, balony, świnkę oraz różę. A szukamy trzech takich samych kwot. Mamy sto złotych, cztery złote, czterdzieści tysięcy, dwa złote, cztery tysiące i cztery złote, więc zdrapeczka chyba jest też przegrana. Literki kontrolne L, O. No dobrze, no dobrze. Ale naprawdę jestem super zadowolona z, z tej zakładki. Dzięki. Dzięki Klaudia, dzięki Adaś. Kopalnia diamentów. Szukamy diamentu. No i mamy diament. Czy będzie jeszcze jakiś? Nie wiem, czy u góry coś jeszcze jest. Nie ma. Podkowa, worek, kilof, kolczyki, pierścionek perła oraz koniczyna. A pod diamentem mamy dwa złote, więc spoko, pierwsza wygrana od zadrapanych. Teraz mamy zdrapeczkę za pięć złotych, pięćset przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni. czternaście to nasze wygrywające liczby, czternaście, dwadzieścia trzy, sześć oraz dwanaście. No okej, a co my tutaj mamy? osiemnaście, ale muszę powiedzieć, że naprawdę świetnie mi się drapie tym drapakiem. Właśnie marzyłam o takim, <laughs> dzięki zadrapanym mam go właśnie w ręce i podejrzewam, że będzie gościł częściej na moich odcinkach. No jak na razie bez wygranej, ale mamy jeszcze troszeczkę szans. trzydzieści dwa to też nie to. trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, cztery, nie, już myślałam, że to czternaście, to cztery, trzeba drapać dokładnie. I jedenastka. I co? I pusto. Gdzie są te literki kontrolne? D B. No niestety. To może teraz, bo się do mnie uśmiecha ta wielka zdrapka, jakim, jaką jest świąteczny kalendarz. No ciekawe, czy coś mi się uda wydrapać, bo ponoć już jest mały nakład tych zdrapeczek, a jest jeszcze dużo, dużo wygranych. No niestety u mnie w kolekturze spotkać tą zdrapkę to już graniczy z cudem. Przypominam, że musimy znaleźć yy, gwiazdkę. Mamy stroik, kożuch. Nie, naprawdę kozacki jest ten drapak. Chyba mój drapak pójdzie w odstawkę. Dzwonek, hmm, sanki, rękawica, szyszki, bałwanek, no gdzie te gwiazdeczki, lizak, czapka, kartka. Już mogę chyba to normalnie przestawić. Choinka, szkoda, że choinka nie wygrywa. Choinka po-, powinna podwajać kwotę. Kominek, skarpeta, aniołek, łyżwa, renifer, świeca i ostatnie cztery szanse w tej grze na wygraną. Bębenek, piernik, sopelki i trąbka. No ale dobra, mamy jeszcze oczywiście dwie gry. Będzie Mikołaj, są lampki. No i dobra, co my tutaj mamy? tysiąc złotych, kiedyś tutaj drapiemy sto, wygrała w tym właśnie grze dwudziestej piątej, bo chciałam powiedzieć w bonusie sto złotych, więc liczę, że może też tutaj coś będzie, jak na razie dwa razy tysiąc, więc spoko. No, dwieście tysięcy po prostu. Zdrapeczka mnie próbuje rozpieścić. pięćdziesiąt, trzysta, no i dwadzieścia.
Oj, zadrapani. Będzie lanie. Będzie lanie. Nie wiem, gdzie tu są w ogóle symbole kontrolne jeszcze. Może gdzieś tutaj. No niestety jest puściutko. Nie no, wcale żartuję oczywiście. Jeszcze raz dzięki za, za wymianę i za ten czas miło spędzony jak na razie na Facebooku, ale może niedługo spotkamy się na żywo na wakacje czy coś i dopiero będzie fajnie. Kolejna zdrapeczka, najnowsza Lucky siedem siedem. Patrzymy na bonus, mamy garnek. Wygrywające liczby to dwanaście, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden i osiemnaście. A tutaj mamy dwójeczkę, trzydzieści dwa, trzynaście, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście oraz jeden. No, no. <laughs> A nie, spoko jest. Naprawdę jest spoko. To może teraz jakaś... O, diamentowa siedem, jak wspaniale. U mnie diamentowa siódemka wyginęła w kolekturach. Właśnie mogę sobie przypomnieć, <laughs> jak się ją drapie i w ogóle jak ona wygląda. Jest pomarańczowa i kiedyś miałam w niej naprawdę ogromne szczęście. Jak będzie tym razem. cztery, dwa, dziewięć, dziewięć po raz drugi, a może jakieś takie siedem albo... O, coś, chyba ten drapaczek nie jest za bardzo dobry, jeżeli chodzi o trudne warstwy ścieralne, ale może go jakoś rozgrzeję. dwa, osiem, trzy, sześć i trzy. Więc kolejna zdrapeczka przegrana. Ale się nie poddajemy. Może teraz coś z, z niższej półki. To też mi wygląda na zdrapkę za pięć złotych. Chyba ostatnie zdrap... O, o, pomyśleli o mnie zadrapani. pięćset od ręki. Dobra. Zobaczymy, ile banknocików uda mi się ustrzelić tym razem. Mamy safe. Już oczywiście zdrapałam jakąś literkę kontrolną. Safe, podkowa, furgonetka, sagan, koniczyna, diament, sakwa, bank oraz karta.
No dobra, zdarza się, zdarza się. To teraz zadyszku, bo tak się do mnie uśmiechają już oczywiście. Chciałam dupą odwrócić, odwrócić te wszystkie zdrapki, żeby ich nie widzieć, no ale oczywiście tą pierwszą z brzegu się zawsze widzi. I jest to oczywiście zdrapka szafiry, rubiny, szmaragdy, czyli którą bardzo lubię, ponieważ ma miłą warstwę, warstwę ścieralną i z czego wiem, Klaudia też za nią przepada. Z czego pamiętam, to Adaś nie lubi zdrapki <laughs> deszcz pieniędzy. A jaką lubi, to w sumie nie pamiętam. Adasiu, napisz w komentarzach, jaki, jaką zdrapkę lubisz. Okej. No to szukamy szafiru. Wiem, jakoś dzisiaj dziwnie ustawiłam ten statyw, że mi się nawet w kadrze zbytnio ta zdrapka nie mieści. Dobra, jakoś tak troszeczkę pod kątem. Musimy znaleźć szafir. Mamy monetę, zegarek, jest szafir. Jest szafir. Czekałam na coś takiego, ale oczywiście wygrane się sumują. Teraz matematyka. dwa plus trzy to pięć. jeden plus sześć to siedem. No, no, no. Gra ostatnia, sześć plus dwa. To jest o osiem. Dobra, ale mamy już drugą grę wygraną. Może w bonusie. No niestety mamy portfel. Wygrywające symbole to kolczyki oraz lustereczko. A mamy bransoletkę, trofeum, świnkę, plik banknotów, to by nam się przydało w zdrapce pięćset od ręki oraz perfumy, więc gra trzecia przegrana. A tutaj mamy dwadzieścia, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, piętnaście tysięcy, piętnaście tysięcy i sto. Ale spoko, mamy szafirek i mamy wygraną w grze drugiej. Pod szafirkiem mamy dziesięć złotych, a tutaj mamy również dziesięć złotych, więc na tej zdrapeczce już, już jest dwadzieścia złotych. No, no i fajnie. Okej. Kolejna zdrapeczka. A, już dobra, przypomniało mi się. Adasia y, najbardziej ulubioną zdrapeczką to jest pudełko czekoladek. No chyba Klaudia najbardziej lubi zdrapeczki, które mają taką prostą, łatwą warstwę ścieralną, na przykład jak szafirki czy ekstra pensje. W sumie też bardzo lubię tą warstwę ścieralną. Pudełko czekoladek. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwe. Gra pierwsza, kokos, kakao. No niebywałe. Ta, ten drapaczek sobie lepiej radzi z zdrapeczką pudełko czekoladek niż, niż z diamentową muszla. Mleczna, precel, mięta, tiramisu i serce, kokos i muszla. I ostatni rządek tiramisu i piernik, kakao i precel. No i co, czy coś będzie? Piernik i migdał. No niestety kolejna zdrapeczka przegrana. I widzę, że zostały już dwie zdrapeczki.
Tutaj mamy właśnie ekstra pensję. Wygrywające liczby to trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery oraz trzydzieści dwa. I mamy ekstra pensję na sam początek, więc fajnie to się zapowiada. Jedynki nie mamy. dwadzieścia dziewięć też nie. Jedenastki nie mamy. dwadzieścia dwa również nie. trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, siedemnaście, trzydzieści oraz trzydzieści pięć. Ok, tutaj puściutko. I już ostatnia zdrapeczka na dzisiaj, zdrapeczka od zadrapanych. dziesięć razy kasa. Może tutaj będę mieć jakieś szczęście, ponieważ osobiście w tej zdrapeczce nigdy mi się nie udało nic sensownego wygrać. dwadzieścia siedem, osiemnaście, szesnaście i dwadzieścia cztery. A mamy czternaście, dwadzieścia dziewięć, jedenaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwanaście, siedemnaście, trzydzieści, dwadzieścia pięć oraz dwadzieścia osiem. Więc tak gwoli formalności. Gdzie są te inne symbolki? Symbole kontrolne są P G. No więc mieliśmy strasznie dużo zdrapeczek i tylko dwie wygrane. A wygrana to dwadzieścia dwa złote, wydane to <laughs> pięćdziesiąt siedem. No, ale naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego odcinka. Plus jeszcze dorobiłam się dwóch nowych pięknych zdrapaków i zakładki do książki. I naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Bardzo dziękuję zadrapanym, że chcieli wymienić się ze mną zdrapkami. I tak mogę powiedzieć, że razem z Klaudią kombinujemy jeszcze nad takim jednym wspólnym odcinkiem, a jak Wam się spodoba, to zrobimy z tego też taką e, miniserię. Mm. Co by tu jeszcze dodać? O, jeszcze mogę tutaj Wam pokazać tą karteczkę od, od zadrapanych. No i właśnie jak zadrapani dodadzą swój odcinek na kanał, to będziecie mogli znaleźć pod moim opisem link do tego właśnie filmu, gdzie oni drapią zdrapeczki ode mnie. No dobra, to Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do subskrypcji kanału Zadrapanych, bo teraz będę mówiła swoim i, i, i w imieniu Zadrapanych. Zostawcie również u nas łapkę w górę oraz komentarz i niedługo spotykamy się w nowym odcinku u mnie. No i oczywiście możecie niedługo doczekać się odcinka u Zadrapanych z drapania moich paczek, my, paczek, <laughs> moich zdrapek. Znaczy no w sumie paczek, no bo jednak no paczka, pa, pa, paczka paczką, paczką to przyszło. <laughs> Jeszcze raz dzięki. No i cześć.